Butelki zbieraj z sobą. Setka twoja leży wódki. Zabieraj wszystkie śmieci. Tutaj bułka się wala, stara reklamówka, z tyłu reklamówkę zabieraj. Śmieci wszystkie z sobą pozabieraj. Reklamówkę z tyłu masz po rozpuchu. Wrzucaj to i zabieraj. Fuj, jak tu śmierdzi. Maślankę zabieraj, stoi. Twoja setka pod tym, pod piętą lewą. No sprzątaj, chłopie. Ja tu nie mam czasu, żeby stać. No gdzie posprzątałeś, położyłeś obok. Maślanka leży, setka twoja leży. Nogę lewą zabierz. Do torby, bułki twoje. Butelka z tyłu od nitro leży. Z lewej strony.
Gdzie?
Z lewej strony.
Nie ma nic.
Z drugiej strony. Do torby wrzucaj.
Zabiorę.
Nie zabierzesz, tak samo jak wczoraj miałeś iść do domu, nie wróciłeś do domu, poszedłeś do lasu.
Ja w domu jestem.
W domu.
Prawie.
Prawie, no. Prawie to wiesz. Prawie to mój Passat ma 2000 rocznik.
No zabieraj. W reklamówkę to i do kosza i na przystanek.
A będę siedział sobie.
To śmieci zabieraj, wyrzucaj przy mnie.
To.
No zaraz będzie dalej wąchał. Weź major już, nie pajacuj. Ja na razie z tobą spokojnie rozmawiam jak z człowiekiem. Bierz to i idziemy. Doleciało?
Tak.
No to zabieraj i idziemy. Bułki jeszcze leżą. Na pewno to nie są kogoś innego, tylko twoje, bo nikt tu nie siedzi. Tutaj. Zabieraj. Tam dalej jeszcze butelkę widzę, ale już tam nie będziesz szedł, bo ty się zabijesz w takim stanie.
Tu nic nie ma.
No tutaj już nic nie ma, ale są miejsca, w których dużo jest tego. Fuh. <coughs> Kurwa, żygnę chyba. Którędy? Tędy? Tam idziemy? Tam są kosze, tam wyrzucisz. Upadł po raz pierwszy. Ja ci nie będę pomagał, żeby tam nie było, nie? Będziesz sikał?
I sobie idź.
Co?
Sobie idź już.
No idę, idę za tobą cały czas. To tak nie pociąga, żeby czekolada nie wyleciała.
Ale wiesz, Mary, ja mam cały dzień dzisiaj wolny. Ja mogę się stać nad tobą calutki dzień.
Ja też mam.
Jak to podatki zapłaci?
Chyba tak ty byś płacił.
Co? Ja?
Tak.
Podatki? Jakbyś nie wiedział, ja cały czas płacę.
Ja też płacę.
No widzisz. Się dogadali, nie? No tam bagno narobiłeś, ojejku. Idziesz?
Na razie.
Odpalaj szczudła, chodź.
Co?
Odpalaj szczudła i chodź. Nie umiesz się zachować w lesie, to nie będziesz major w lesie siedział. O, to przeszkoda nie do pokonania chyba. Tylko torby nie rozprój na tym. Na drzewie. Torba do śmietnika ma iść.
Nic dla mnie zrobić.
Co ja bym chciał, co ja bym mógł dla ciebie zrobić, to ty jeszcze nie wiesz. Nie chcesz się dowiedzieć, tak, tyle ci powiem.
Co? Zabij.
No co ty, ty niepoważny? Wiesz, jak ręce w gówno wsadzisz, to śmierdzi później, nie?
Posiedzę sobie.
A posiedzimy, no pewnie, że tak. Trzeba odpocząć trochę.
Zapalimy, nie?
Ja nie chcę palić.
Ja ci nawet nie poczęstuję.
No, ja mam swoje.
Wiem, bo wczoraj w sklepie kupiłeś kamele żółte. I poszedłeś do lasu. Ja wszystko wiem. Pewnie reklamówkę kupiłeś, nie? Nową.
Nie.